Mamy piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Stan rzeki Szprotawy średni. Jak widzimy, rzeka Szprotawa zarasta. Rzeczywiście latem także nie można niekiedy w ogóle spłynąć, ale dzisiaj rzeka jest drożna. Ja jestem już na wysokości ulicy Warszawskiej. Przede mną to wzgórze, gdzie kiedyś stał Kościół Ciała Chrystusa. To ten, gdzie w szesnastym wieku miał miejsce cud eucharystyczny. I z bliska moich nozdrzy dochodzi zapach kotletów schabowych z baru Wesoła Kawka. Jest tam przystań kajakowa, także można spokojnie przycumować albo też wystartować, e, z tego miejsca. Warszawska to jest praktycznie wylot już z miasta Szprotawa i płynę w kierunku Henrykowa i bez przenoski można dopłynąć do małej elektrowni wodnej na tudzież starego młyna w Henrykowie. Spokojnie można wsiąść w Szprotawie do kajaka i sobie, mówię, godzinkę do dwóch popływać bez przeszkód.